Hej, witam Was wszystkich w kolejnym filmiku i dzisiaj chciałabym Was zaprosić na filmik o moich 5 ulubionych produktach do ust w wersji nude. Przymierzałam się do tego filmiku już wcześniej. Chciałam po prostu zrobić listę takich 5 ulubionych właśnie produktów do ust, które używam i po które najczęściej sięgam i które kolory mi się najbardziej podobają. Jednak jak zaczęłam to wszystko sobie organizować i sprawdzać, które kosmetyki są takie, które najbardziej lubię, no to okazało się, że niestety top 5 nie wyjdzie w jednym filmiku, dlatego że 5 produktów w wersji nude właśnie znalazło się od razu i stwierdziłam, że nie mogę żadnego produktu zdyskwalifikować, ponieważ wszystkie używam, wszystkie bardzo lubię i wszystkie zasługują na to miano bycia właśnie w tym filmiku. I od razu już przejdźmy do rzeczy. Na początek pokażę Wam szminkę z Lovely. Jest to matowa szminka właśnie w odcieniu takim brązowym. Wygląda ona tak. Już Wam pokazuję swatcha. Jest to taki kolor ciemniejszego troszeczkę brązu. Ja takie szminki bardzo lubię. Takie odcienie mi najbardziej odpowiadają, ale wiecie co? Wszystkie linki do tych wszystkich produktów będziecie mieli na dole, ponieważ ja tutaj nie mogę znaleźć odcieniu, więc Wam nie powiem. Ale co do tej szminki. Ta szminka, ona ma takie fajne wykończenie, bo ona tak się sunie troszeczkę jak takie masełko, jak taki produkt właśnie bardzo kremowy. Na ustach wygląda właśnie matowo i utrzymuje się dosyć sporo. Jedna rzecz, którą ja muszę zrobić przed nałożeniem tej pomadki, to posmarować wcześniej usta jakimś balsamem nawilżającym, dlatego że jeśli mamy usta spierzchnięte i suche, to ta szminka będzie średnio wyglądała na ustach, dlatego że ona w takie drobne zmarszczki ona powchodzi i potrafi się kruszyć wtedy, kiedy te usta mamy mocno suche. Ale jeśli nałożę balsam nawilżający, to wtedy ta pomadka wygląda naprawdę fajnie. Utrzymuje się no, całkiem spoko. Kilka godzin jest się w stanie utrzymać na ustach, podczas gdy nie jemy. Gdzieś tam jak jesteśmy, coś wypić czy coś, oczywiście nie ma z tym problemu, natomiast podczas jedzenia ona się zdecydowanie wyciera. No jest to zwykła szminka, to nie jest lip tint, który ma nam na ustach dłużej się utrzymywać, więc dlatego ja też nie oczekuję od takiego produktu super trwałości. Lovely oczywiście możecie znaleźć w Rossmannie.
I tak jak mówię, wszystkie linki do tych produktów będziecie mieli pod spodem. Kolejne dwa produkty, które jakby tworzą jedną całość, również z Rossmanna i również z Lovely. Jest to takie duo K-Lips ja mam w odcieniu Milky Brown i to też są takie odcienie podobne do tej poprzedniej szminki, natomiast te są troszeczkę, bym powiedziała, w cieplejszym odcieniu i wydają się ciemniejsze. O, już Wam pokazuję. I to są te dwa odcienie. Ten tutaj to jest konturówka, natomiast ten to jest ten lip tint. I też ja bardzo lubię te produkty, właśnie jak gdzieś potrzebuję, aby te usta były dłużej pomalowane, żeby dłużej lepiej wyglądały i żeby właśnie, żebym nie musiała się martwić o to, czy ten produkt jest dalej na moich ustach, to używam tego duo, ale też bardzo często lubię używać ich oddzielnie, bo też się fajnie sprawdzają. Jak możecie zobaczyć, te kolory są naprawdę bardzo do siebie zbliżone i naprawdę bardzo fajnie wyglądają. To duo nie wysusza mi ust i tutaj w tym przypadku nie muszę nakładać balsamu nawilżającego przed użyciem tych produktów i nawet bym powiedziała, że lepiej się trzymają, jak tego balsamu oczywiście nie ma na ustach. I kolejne dwa produkty, również jakby ta sama seria, są to dwie konturówki i są to dwie konturówki z marki Avon, Pro Line Lip Perfector i ja mam w kolorze Bare My Soul i Sculpt It. Bare My Soul możecie zobaczyć obecnie na moich ustach, ponieważ mam ją nałożoną właśnie dzisiaj. A druga właśnie to jest Sculpt It. Najpierw pokażę Wam Bare My Soul. One są już zdecydowanie jaśniejsze od tych poprzednich. I to jest ten odcień. To jest właśnie Bare My Soul, czyli też ten, który mam dzisiaj na ustach. A drugi odcień jest to Sculpt It. I to jest taki odcień, taki brudny róż pomieszany właśnie z beżem. Możecie właśnie go tutaj zobaczyć. No i z tych wszystkich kolorów zdecydowanie ten Sculpt It jest najjaśniejszy. Ja nie pokazuję Wam jaśniejszych odcieni niż te, ponieważ nie posiadam takich odcieni, dlatego że ja w jaśniejszych odcieniach nude po prostu czuję się blado i czuję się źle. Takie odcienie mi najbardziej pasują i to jest jakby taka moja paleta nude, bo wiem, że oczywiście są jaśniejsze odcienie, natomiast jeśli chodzi o mnie, to właśnie takie kolory najczęściej używam i najlepiej się w takich kolorach czuję. Co jeszcze do tych szminek, przepraszam, do tych konturówek, jeśli chodzi o Avon, te konturówki są naprawdę bardzo trwałe.
Ja używam ich solo jako po prostu produktów do ust, jako szminek, tego typu rzeczy, dlatego też mogę się o nich w tej kategorii wypowiedzieć. Zawsze przed nałożeniem również tych konturówek nakładam sobie balsam nawilżający, to jest moja po prostu taka rutyna, którą cały czas stosuję. I nakładam sobie tą konturówkę, ona naprawdę potrafi się utrzymywać do kilku godzin bez żadnego naruszenia, bez żadnego szwanku. Naprawdę fajnie wyglądają te konturówki, one są bardzo trwałe. Fajnie się wycierają na ustach, bo nie kruszą się, tak jak niektóre produkty potrafią się u mnie kruszyć gdzieś tutaj w załamaniach i się takie kropeczki pojawiają. Tak z tymi konturówkami nie ma tego problemu, ale jeśli już one się wycierają, to później, jeśli chcę nałożyć ten produkt, to najpierw ten, co został, muszę zmyć i dopiero wtedy mogę nałożyć ponownie, bo wtedy jeśli nałożę drugi raz na to, co mam na ustach, to później już to wykończenie nie jest takie gładkie, jednolite, tylko właśnie wtedy już gdzieś się tam pojawiają jakieś prześwity i wtedy to średnio wygląda, także taka mała uwaga, gdybyście byli zainteresowani. Ja na razie mam tylko te dwie konturówki. Najpierw kupiłam tą Sculpt It, potem domówiłam sobie Bare My Soul, bo to były dwa kolory, które jakby na pierwszym miejscu byłam nimi zainteresowana. Mam jeszcze ochotę na pewno na jakiś kolor czerwony, żeby też przetestować tą konturówkę i też bym chciała w jakimś takim jaśniejszym różu, bo w takich ciemniejszych różach raczej nie, chyba że jest może coś takiego jak jakiś fiolet, trochę fuksja, trochę fiolet, coś w tym rodzaju, to też myślę, że wtedy sobie zamówię. Naprawdę Wam polecam te konturówki, bo są warte uwagi. No tak jak zresztą i wszystkie produkty. Są to produkty tanie, bo są to produkty z drogerii, z Rossmanna i z Avonu. Te konturówki z Avonu mogę Wam powiedzieć, ponieważ pamiętam cenę, ja je kupuję za 10,99, także super cena jak na taki produkt, uważam. I uważam, że te wszystkie produkty są warte swojej ceny. Są to tanie produkty, ale naprawdę bardzo dobre i po co mamy przepłacać, skoro możemy mieć w niższej cenie równie dobry, wartościowy produkt. Ja Wam dzisiaj już dziękuję za ten filmik, dziękuję, że byliście ze mną. Polećcie mi koniecznie, jeśli macie w takich odcieniach swoich ulubieńców, to co to są za produkty i napiszcie mi w komentarzach, chętnie poczytam. Jeśli Wam się filmik podobał, dajcie kciuka do góry. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i bloga, do którego linki znajdziecie poniżej. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!